A skoro już tu jesteście, to chcę wam zadać pytanie. Czy uważacie, że inżynier goli swoje nogi? Taka myśl mi wpadła do głowy, bo nigdy nie widzieliśmy tego, co jest pod jego spodniami, nawet nie wiemy, czy to są nogi. No ty nie używa się tej broni w 2020. Co się tu dzieje? <laughs> Te dwie osoby podbiegły do jego ciała i tak... <laughs> Dajesz, snajperze! Zabij tego inżyniera! O! Mam pomysł. Co jeżeli zamiast Scorchshota użyjemy... Nie, nie to, nie to. Ten plecak, który sprawia, że możemy latać z sporą prędkością, poruszając się w górę. I palimy TF-owiczów. Tu, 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 tu. O nie. O! Miecio mnie zabił. No dobrze. Props dla ciebie, Miecio. Wygrałeś tę walkę. Ja kiedy kaszlę? Co ja tam widziałem? Okej. I nie żyje. I Demo umarł. Spalony. Na kawałki. Jak można być spalony na kawałki? Nem, co ty gadasz? Spalić na kawałki? Jak? Chyba że tak bardzo palicie się, tak mocno. Ten ogień jest taki gorący, że aż implodujecie od środka. No wtedy to jakoś da się zrozumieć, prawda? To jest logiczne. Jasne. Nie, okej, źle skoczyłem. Hello, motherfuckers! No ten snajper jakoś fajne strzały strzela. Czyli wracamy do palby. Płonącej palby. Chwileczkę, co do mojej poprzedniej teorii, sprawdźmy coś na szybko. Czy... No widzicie? Nie ma nic pod spodniami. Nie możemy sprawdzić, czy jest ogolony, czy nie. Musicie więc wyrobić teorię. Albo sprawić jakoś, na pewny sposób. Myślicie, że inżynier podczas ślubu, którego nigdy nie miał, jadł golonkę na śniadanie? Cześć. Okej. To był random krytyk. To jest TF-owa rzecz. Nie powinienem być zły. <laughs> Nie jestem. Jestem zrozpaczony. On nawet nie wiedział, że ja tam jestem. Byłem zbyt zamyślony inżynierem i golonką, okej? Możecie się zastanawiać, skąd mi to w ogóle do głowy wpada. Myślę o jednej rzeczy, po czym myślę o drugiej rzeczy i wychodzi trzecia rzecz.
No i co? Co teraz? Wiedziałem, co zrobiłeś. Co? Czy on się wysadził? Okej. No, kto chce posmakować palby pyro Team Fortress 2? No, ja podpalam snajperów takich jak wy. Co powiecie? No okej, walą mi headshota, jasne. A biegniesz po mnie? O, widział! Teraz szybko, zanim on tu wybiegnie. Okej, patrzcie na to. Patrzcie, jaka to będzie hańba dla niego. On tu zaraz wyjdzie, bo on pomyśli, że ja poszedłem tam. I on tu przyjdzie, żeby mi strzelić headshota. Albo nie? To okej, poszedł sobie. To ja pójdę za nim. Jak pan Franciszek. Za panią... O, jest i... I jeszcze musiałem tamta walnąć. I zmarnowałem moje kryty. Zasłużyłem sobie. Straciłem przez to HP, straciłem przez to kryty. Pamiętajcie, nie tauntujcie, ponieważ jesteście wtedy złymi ludźmi. Patrz na tego żołnierza. Haha, a teraz tego demomana. Haha. Komedia, co oni tam robią? No i co zrobisz? O tak? O tak? O tak. Palce, dłoń równa się ręka. Mhm. Aha. Naprawdę? O. Okej. Rozumiem. Myślicie, że on się kiedyś nauczy i strzeli pode mnie? A teraz tam żołnierz go pójdzie i dobije. A ja cofnę się. Medyku, ulecz mnie! Śniący, zbudź się! Tak, grałem ostatnio Gothica. Czy możesz mnie uleczyć? Teraz dopiero biegłem za tobą, gościu. Nie, ważniejsze jest pobiec do, kurde, szafki z amunicją i zdrowiem. Ale teraz mnie leczy. Czy ty mi strzeliłeś headshota? Tak, i biegniemy. Kogoś zabijemy? Inżyniera zabijemy, nice. A tam jest działo. I skaucika zabijemy. Szybkiego bostończyka. Okej. No i co? No i co teraz? No i co? No i co? <laughs> Nie możesz mnie trafić. <laughs> <laughs> Okej, to było <laughs> cudowne. <laughs> Dosłownie ten snajper został strollowany. Jak na typowy mecz to Fortune, to słabo mi idzie, ale czego innego można się spodziewać po grze Pyro z Flogisnatorem? Możecie się zdziwić temu, co zaraz powiem, ale bardzo rzadko gram Flogisnatorem. Okej, a zaś mnie trafił z tej strzały. Ja się trochę cofnę, żeby... Okej. To albo będzie śmierć, albo nie będzie śmierci. Gdzie on? Gdzie on? Co się z nim stało? No cześć, inżynierze na traktorze. Co tam, inżynierze na traktorze? Okej. Do widzenia, inżynierze na traktorze. Team Fortress 2. Wiecie, czego ten mecz potrzebuje? 5 innych pyr. A teraz następnego gracza zabiję z mojej rękawicy. O tak, nie przynosi się wyrzutni rakiet do walki z rękawicą. Ale ty masz aima. Tylko nie patelnia! No niestety patelnia wygrywa z rękawicą. Plaskacz, plaskacz. Nie ma to jak plaskanie golonki inżyniera. Czekaj, co? Nogi. Znaczy owłosione nogi? Ogolone nogi? Nie wiem. Pyro. Okej, mamy naszego inżyniera na traktorze, który jedzie. Jedzie po Tufort. Mamy Demomana, który umarł. Umarł, tak? Nie trafiłem pyro w dupkę i to było smutne. O, żołnierze, nie mogę dobić ich rakiet. Co ja teraz zrobię? Au. Wow. Ile wy macie żołnierzy? Okej, zasłużyłem na to sobie. O, i Lewit pokazywał swoje kinetyczne moce i jak to potrafi lewitować swój bicz. Swój wielki, ogromny bicz. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Czy też będzie nudno? Czy jednak nie będzie nudno? Mamy snajpera, więc już jest coś. O nie, podniósł apteczkę. Uuu. Dobrze, to my tutaj po cichutku pobiegniemy do ich bazy. Po schodkach ładnie, jak prawdziwy przyzwoity Polak, na ich spawn. I zabijamy wszystkich doktorów. Chodź tu, nie! Bałem się przez chwilę, że mnie krytnie z tej piły, ale nie, po prostu wchodzę i zabijam cały enemy team. Normalka. Okej, teraz już mam kryty i patrzcie na to. Snajper padł, szpieg umarł, heavy nie umarł. Ile masz? Umarł. O tak. I to się nazywa być prawdziwym Polakiem, czy coś w tym stylu. Może nie wyjawi to tajemnicy o inżynierze, ale hej, liczy się, że jesteśmy Polakami. O, patrzcie, mamy dwóch fanów Half-Life'a, mamy Serious Sam fana. Najbardziej przyzwoici ludzie na świecie. Jeszcze gdyby okazali się być Polakami. Legendy.
O tak, chcesz splaskacza? Wiem, że chcesz. Pokaż nogi! Pokaż nogi! Gdzie uciekłeś? O, okej. Niemiecki doktor został zdewastowany przez czarnego eksperta od wybuchów. Okej, rozbieraj się, inżynierze. Zdejmuj spodnie. Oje? Mam ładniejsze oczka i szybszą palbę. Jestem w stanie ją bardzo szybko wsadzać i wysadzać. Wyjmuję ją z taką prędkością, że aż iskry lecą z tego mojego flareguna. Muszę coś koniecznie sprawdzić. Rozbieraj się, to rozkaz. Siema nemtilia. O, siema Shogun. Shogun to był taki wojownik. Miałem na historii. I mamy tutaj człowieka od demolki, który jest czarnoskórej karnacji. Au. Nieładnie. A prosto szlef ciebie jeszcze raz może? <laughs> No co zrobisz? <laughs> No zapijesz mnie. Okej, rozumiem. Warto było spróbować. Myślałem, że go walnę z mojej rękawiczki sobie umrze jak... A tak? Bostończyku? Nie. Albo okej, proszę. Chciałeś tego, okej? Proszę, zdjąłem spodnie specjalnie dla ciebie. Chociaż wolałbym, żeby to zrobił inżynier. Żeby nie było, zostałem zmuszony do podjęcia się tej akcji. O tak? Ten pyro chyba nie ma amunicji, co? Złapmy go. Zdewastujmy. A najpierw zrobimy demona. I pyro. I grubego! Nie! Uff. Proszę bardzo. A, teleport. O, teleport! <laughs> O, wcale cię poważny inżynierze. Tak, zabiłeś go i klaps, i klaps. Pięknie. O, scout. I wbił żołnierz jak <laughs> Polak. O, proszę, macie czarnych zabijających czarnych. Team Fortress 2 tak naprawdę jedna wielka lekcja historyczna dla ludzi. Możecie się nauczyć o rzeczach takich jak II wojny światowej, a nawet pierwszej, oraz dowiedzieć się, na czym polegało niewolnictwo. Tak, to wszystko i to w strzelance free to play z 2007 roku. Widzicie, ile ta gra ma kontentu? Au! Ależ on to przewidział. Może ktoś zniszczyć ten cholerny teleport? Nie podoba mi się, że on tam jest. Ej, dobra, dobra, niech sobie będzie już. Pff, jakieś teleporty stawiają. Za moich czasów się biegało, a nie jakieś teleporty stawiało. O, brrr, niszczymy wrogą drużynę. Ta broń może być kiepska, ale czasami trzeba ją po prostu wyjąć i powiedzieć fuck it! I po prostu niszczycie wszystkich.
No, Gratakar umarł? O, okej. O, stamtąd też, okej. Zmusiłeś mnie. Zmusiłeś mnie do wyjęcia starego, dobrego Gratakara. I tak oto mam go. Tak, to on. We własnej skórze albo awatarze. Stary Gratakar. O, chciałem, żeby był ze mnie dumny tam w tym niebie swoim. Módlmy się za Gratakara. Świętej pamięci. Zawsze będzie w naszych sercach. Jego wspaniałe filmy o działkach. W sumie nie wiem, co ja teraz zrobię bez wiedzy o działkach, bez niego. Tragedia. Ale niestety minęło już dużo czasu, więc musimy się pogodzić. Wracając do mojej slopry klopra. Wyobraźcie sobie w prawdziwym życiu, że teraz was tak pyro ładnie bije w twarz. Normalnie symulator chodzenia po browarka do żabki. No i co tryhardujesz tym żołnierzem? No i drugi przylazł. Co ty sobie myślisz, że możesz sobie tak przyjść żołnierzem i strzelać w ludzi? Naprawdę? Bez przesady. No. My tu jesteśmy ludźmi, nie zwierzętami. Okej, wiecie, czego jeszcze ten film potrzebuje? Tak jest, zgadliście. Komunizmu.